Witam bardzo wszystkich serdecznie w mojej nowej serii Free to Play. Seria ta będzie, jakby to powiedzieć, przedstawiała nam gry, za które nie musimy płacić, a możemy grać w multi z przyjaciółmi, kolegami lub też poznawać nowe znajomości. Pierwszą grą, która pójdzie na nasz ruszt, jest Forsaken World. Forsaken World jest to gra, z tego co przeczytałem, MMORPG, czyli po prostu, jakby to powiedzieć, kurczę, no mniejsza z tym, zaraz zobaczycie, o co w niej chodzi. Na początku stwórzmy własną postać. Więc w lewym dolnym rogu jest przycisk Create, w którym to możemy wybrać naszą, znaczy stworzyć naszą postać. Do dyspozycji mamy, z tego co tu widzę, asasyna, maga oraz wampira. No, na pewno będę grał wampirem. Oraz z tego co widzę też są no dwie płci, męska i damska. Nic dziwnego, w większości gier MMORPG RPG jest to dostępne. No i teraz zacznijmy od góry. Pierwsza opcja to jest human, czyli człowiek. Druga elf. Trzecia no to teraz mam chwilową zawiechę, ale spokojnie, bo chodzi mi o krasnoluda. Stoneman? Nie wiem, to będzie pewnie jakiś, jeżeli tłumacząc na polski, to będzie kamienny człowiek, ale nie chcę tutaj jakoś tak specjalnie tłumaczyć, bo na pewno to tłumaczenie jest złe. Oraz Race Kindred. Naprawdę nie wiem, co to znaczy, jeżeli wiecie, napiszcie mi to. A ja z przyjemnością w następnym odcinku się poprawię. Zobaczmy jeszcze, jakie są te typy innych ludzi. Stonemate must be male, czyli Stonemane zawsze będzie mężczyzną, nie ma innej opcji. Teraz sprawdź. O, nie, brzydki. Też nie za bardzo, a elf? Elf wampir. Zresztą jak człowiek wampir wygląda. Nie, myślę, że zagramy sobie elfem. Wampirem.
Nie, Bard. Oj, przepraszam, tutaj jest więcej opcji. Po prostu te opcje są zależne. Warrior, Priest, Bard jest zależny od tego, jaką rasą będziemy grać. No to dobrze, no to nie mam innego wyboru, jak wybrać Kindred. Nie wiem, jaka to jest rasa. Jeżeli wiecie, to tak jak już mówiłem, podpowiedzcie mi w komentarzach lub też na osobiste wiadomości. Appearance. Set date of birth. Aha. Okej, no to zrobimy sobie, zobaczymy, czy jeszcze ktoś może być wampirem. Stone Main na pewno nie. Tutaj nasz krasnolud też nie. W tym wypadku elf też nie może być wampirem. Lecz tak naprawdę zależało mi na tym, żeby grać magiem. No dobra, ale to mniejsza z tym. Sprawdźmy wampira. Oczywiście kobietę. Next klikamy. Dobrze, face. Sprawdźmy twarze, jakie są. Kurczę, trudny wybór, bo wszystkie są dosyć ładne. No ej, nie obracaj mi tu się. Nie, za duże czarne oczy. Myślę, że weźmiemy te. Dobra, flare. Sprawdźmy, co to jest. Aha, to jest mianowicie upiększenie twarzy, czy jakieś tam ozdoby, które mogłyby wpływać na wygląd naszej postaci. Skin, czyli twarz. Znaczy twarz. Chodzi mi o cerę w tym momencie. Jeżeli wampir nie może być inaczej jak blada osoba. Hairdo, zobaczmy. No tak, to są włosy po prostu. W innych grach jest to nazwa... O! No, to mi się podoba. Dobra, to jest który? No, więc poszukamy sobie, zobaczymy jeszcze inne. Ale nie, myślę, że weźmiemy sobie, gdzie ona jest tutaj. Tą twarz. Teraz wybieramy sobie kolor chyba, tak. Ale z tego, co ja bym chciał, to jest po prostu kolor, ale czarnego, ogólnie takiego mocno czarnego nie ma. No i to bardzo źle, bardzo źle, bo zawsze pociągały czarne osoby, w sensie czarnowłose. No dobra.
Zrobimy tak. Myślę, że nie jest źle. Nasza osoba jakoś tam wygląda. Klikamy na przycisk Next. No i teraz co? Wybieramy daty naszych urodzin. A dzień gdzie jest? Miesiąc i dzień. Dobrze, no to wybierzmy sobie czerwiec. No nasz oczywiście w grze, nie wiem, jak to będzie wchodziło. Dzień. Niech będzie 19. Ok. Mój nick to będzie oczywiście nick z YouTube'a, czyli SatoHD. No i klikamy Creative. Jak widać, nasza postać już jest zrobiona. Sam jestem ciekaw, jak ta gra będzie wyglądała, ponieważ z tego, co czytałem na forach różnych, z tego, co mogę powiedzieć, to dokładniej na gry online widziałem post odnośnie tego, że ta gra jest wierną, a czy naprawdę wierną kopią World of Warcraft. Także jeżeli się nie mylę, to ta gra jest... Jeżeli w ogóle ten post, który przeczytałem, jest prawdą, no to mamy grę, która jest całkowicie darmowa dla graczy WoWa. Dobrze, tu nas prowadzi jakiś samouczek, klikamy OK. Aha. Take all, weźmiemy wszystko. No i co, ubierzemy się? Ubierzemy się, nie? Jedną rzecz ubraliśmy. Drugą rzecz też. Buty też zmieniliśmy. A tu co mamy? No, level 5. Aha, czyli musimy mieć level 5, żeby to otworzyć. Click here to detail. Dobrze, X. A to? Life Spirit, cooldown. Aha. No dobrze. Z tego, co widzicie, pewnie większość gry jest całkowicie po angielsku. Niestety nie ma spolszczenia na tą grę. Oj, no to biegniemy, bo tutaj widzicie, że do czegoś nam czas odlicza. Biegniemy przed siebie. Guard, jakiś obrońca. Aha, i tu mamy znak zapytania. Znaki zapytania, znając World of Warcraft, są misjami, które możemy wziąć. Oj, zamieniliśmy się? Chwila, moment. <laughs> Jesteśmy nietoperzem, no tak jak to na wampira przystało. Możemy zamieniać się chyba w nietoperza. Chociaż nie wiem, czy to jest tylko, czy to nie jest czasem tylko i wyłącznie do tej misji. Jeszcze raz. Bo tak naprawdę Nie wiem, co mam zrobić. Aha, no dobrze, no mieliśmy się tylko zamienić. Dobrze. Aha, jeszcze wracając do samej mojej serii, tej free to play, i to nie jest żaden let's play, to są same gameplaye, mianowicie chciałbym was, no nie wiem, jak to nazwać, przekonać do tego, żebyście wypróbowali, jak dana gra wygląda, działa, może akurat wam się spodoba. No, a mało osób wie w ogóle o tym, że coś takiego jest. Bo ja sam oczywiście dotychczas nie wiedziałem, że taka gra istnieje, po prostu no, znalazłem ją na... Dokładnie już wam mówię, w zakładce właśnie free to play w programie Steam. Także zachęcam serdecznie do eksperymentowania, ściągania gier darmowych, bo czasami, jak widzicie, gra jest ładna, nie płacicie za nią. Oj, nie płacicie za nią, a może wam zabić czas na wiele ładnych godzin. No dobrze, co mam zrobić? Fire of Judgment. Zobaczmy, mamy coś w plecaku? History, history. Aha. Add. No to też nie mogę add zrobić, no trudno. View. Okej, dobra. Quest, trade. No niestety nic nie możemy. No zapewne, tak szczerze powiedziawszy, nie wiem dokładnie, co mam zrobić. 1, 2, 3. Tu widzę, że jakieś spele mamy. Na 0 jakiś town portal robimy. Jak widać, animacja też nie jest zła, naprawdę podoba mi się. I pojawiamy się w tym <laughs> mieście, z którego wyruszamy. Okej, no mniejsza z tym, wiemy, do czego służy Town Portal. My, ponieważ jeszcze tak porównując do World of Warcraft, tworząc Town Portal lub cokolwiek innego, o, a tu co jest? Tworząc Town Portal, tworzymy tak naprawdę portal, a nie wysyłamy samego siebie do miasta, więc już tutaj wiem, że Town Portal oznacza wysyłkę, dosłownie teleport do naszego miasta.
Zobaczmy, czy na M jest mapa. Tak jest. Mapa oczywiście pokazuje nam lokalizację, w której jesteśmy. Teraz jesteśmy w mieście, więc jak widać... Oj, jak widać skończyliśmy misję. Filmik się włącza. Warto obejrzeć, bo to jednak... O, tutaj ktoś do nas coś mówi, lecz głosów nie słyszymy. Zdarza się. No dobrze, spróbujmy to przerwać jakoś. Na Enter jest przerywnik. A tu co mamy? Zodiak. Oj, oj, oj. Dobra, no to zagadajmy do tej pani, co? Take all. No dobrze, a mamy jakiś miecz, coś, cokolwiek, czym byśmy mogli walczyć, bo jak widać nic takiego nie mamy. No a przydałby się jakiś samouczek, bo porównując z World of Warcraft jest to trochę zmienione, naprawdę. Tak jest, dostaliśmy właśnie w tym momencie nasz krzyż. Tak, weapon, czyli krzyż. Krzyż dosyć wielki jest. Nasza pani też fajnie wygląda. No dobra, no to kto ma do nas misję? Tutaj pani, widać znak zapytania jest. Zagadamy do niej. No dobra, weźmiemy wszystko. No okej. A skąd teraz mam wiedzieć, gdzie mam pójść? Aha, czyli to jest taka rozmowa, jesteśmy pośrednikami pomiędzy... No problem. No dobra. Old Man Herrick. No okej. Wiemy, co dostaniemy, tylko nie wiemy, gdzie mamy pójść. Dobra, no to tutaj nam podpowiada, że mamy kliknąć na przycisk zapytania. Shy Market. Coś kupiliśmy, nawet nie wiem za co kupiliśmy, bo zazwyczaj w takich grach MMORPG mamy do czynienia z kupowaniem rzeczy za pośrednictwem normalnych pieniędzy, więc ja się nigdy w to nie bawiłem, ponieważ no przyznam się, że jestem fanem gier, ale nie jestem aż taki głupi, żeby płacić pieniądze, prawdziwe pieniądze za jakieś itemki. Naprawdę, no i niech każdy robi jak chce. Ja po prostu nie jestem zwolennikiem płacenia. Ciekawe, co tu mi odlicza. Next revelation in 7 minutes and 50... O, mniejsza z tym, bo widzę, że tutaj szybko spada. Okej. Jakaś tutaj Lonela, Lore, Keeper ma do nas coś. No warto wysłuchać. Okej.
Za nic dostaliśmy exp. Naprawdę dziwna gra. No zobaczymy, może przez to, że naprawdę to jest moje pierwsze doświadczenie z tą grą. Jeszcze nigdy w nią nie grałem, nie wiem, o co chodzi. Nie wiem nawet, jak porządnie zacząć grę, by stworzyć jakąś tam postać. Cholera wie co. Mniejsza z tym, ale graficznie naprawdę ładnie wygląda. Zresztą sami możecie się przekonać, oglądając ten filmik. Welcome to the Forsaken World. No dobrze, nam serwer cały czas wyświetla powitanie. A teraz się przejdziemy gdzieś dalej. Nie wiem gdzie, nie wiem, co nas może zaatakować. Ale z tego, co widzę, to tu już coś jest. No dobrze, no to atakujemy ich. Poczekamy, może z dystansu coś? Nic. Wow, słabe. No zobaczmy teraz to. No tak eksperymentuję dosyć z tymi wszystkimi skillami, bo... Wow. <laughs> Ale nie da się ukryć, iż przeciwnicy są dosyć prości, jeżeli nawet chodzi o początek. My mamy... Aha, <laughs> już wiem dlaczego, dobrze. Tematu nie było. No, jak zauważyliście, klikając na wilka, widzimy jego level. Jest to pierwszy. My mamy trzeci, więc jakby to powiedzieć, nie dziwmy się temu, iż zabijamy wilka strzałem. Wręcz. Myślę, że to by było tyle na przedstawienie tej gry. Oczywiście to, co pokazałem, to jest stanowczo zbyt mało, by kogokolwiek zachęcić do pobrania tej gry i spróbowania. Lecz no są dwie rzeczy, czy dwie rzeczy. No nie, szczerze nie wiem, no może trzy rzeczy, bo trzecie jeszcze nie sprawdziłem, ale mam nadzieję, że trzecia rzecz też się sprawdzi, a mianowicie, po pierwsze, gra jest darmowa, poprzez co sprawdzenie jej nic was nie kosztuje, możecie ściągnąć tą grę, sprawdzić. Jeżeli wam się nie spodoba, no to po prostu odinstalujecie. Drugą rzeczą jest to, że no, jak widać, grafika jest ładna. Można przybliżyć naprawdę bardzo blisko. No, jak widać, nam się oczy przed chwilą zaświeciły. Taka grafika przynajmniej mi, nie wiem, czy wam się podoba. No, trzecią rzeczą jest to, że questy mogą być, dlatego powiedziałem, że trzeciej rzeczy nie jestem pewien. Mogą być dosyć fajne, naprawdę fascynujące i ciekawe mogą być doświadczeniem.
A czy wam to się spodoba, to nie wiem. Jeszcze sam mam mieszane co do tego uczucia, ponieważ World of Warcraft, czyli w skrócie WoWa, w WoWie mieliśmy do czynienia z czymś takiego, z takim pomocnikiem. Mianowicie kliknęliśmy na mapkę i misja pokazywało nam, gdzie mamy misję. A tutaj no tak jakoś nijako, no tak troszeczkę się nic nie wyróżnia. Po prostu zwyczajna gra MMORPG for free, która niczym szczególnym się nie wyróżnia od większości MMORPG. No ale zobaczymy, ja jeszcze postaram się zrobić jakąś taką subiektywną ocenę po pewnym czasie grania. Lecz no nie wiem, jeżeli mnie ta gra do siebie nie przekona, lecz na razie jestem pozytywnie nastawiony na nią, no to no po prostu nie zobaczycie nic na jej temat już prawdopodobnie nigdy. Jeżeli mnie przekona, to po pewnym czasie, gdy nauczę się w nią grać, bo naprawdę no nie umiem, jestem nowicjuszem, przy was pierwszy raz odpaliłem tą grę, stworzyłem postać, więc nie wiem konkretnie, jak w nią się gra. I jeżeli się nauczę, no to wam pokażę, no pomogę przynajmniej tym początkującym, powiem też, jakby to powiedzieć, podstawy mechaniki tej gry. Jeżeli nie, no to tak jak już wspominałem, nic już na jej temat nie zobaczycie. A teraz cóż innego mi zostaje, jak podziękować wam za oglądanie. No i co więcej, jeżeli się spodobało, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, bla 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 bla, już znana na pamięć ta formułka. Życzę wam miłego dnia, no i do zobaczenia w następnym odcinku. Siemana rapa.